Podłączenia i infestacje dokonywane przez istoty astralne. Część druga. Pasożyty astralne i jak się ich pozbyć. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam ponownie, moi przyjaciele. Mam nadzieję, że macie się bardzo dobrze. Dziękuję za dołączenie do mnie w kolejnym filmie. Jestem Mari. Jest to druga część serii filmów o istotach, bytach i stworzeniach niższego astralu, o tym, jak wpływają one na świat materialny, czyli świat żywych, oraz o tym, jak je kontrolować, a nawet pozbyć się ich, gdy tylko jest to możliwe. Jak wspomniałam w pierwszej części, w niższym astralu istnieje niezliczona ilość rodzajów i typów stworzeń, o wiele więcej niż w tak zwanym świecie żywych. A jeśli weźmiemy pod uwagę również wszystkie inne sfery istnienia, to będzie ich jeszcze więcej, pozostawiając świat żywych jako zaledwie bardzo małe egzystencjalne pasmo w znacznie większym kosmosie. Ściśle mówiąc, w rozumieniu mojej kultury nie ma żadnego rozdzielenia pomiędzy sferami egzystencjalnymi. To wszystko jest jedną wielką, super złożoną masą istniejącą w jedności, jedną masą, która jest źródłem, a wszystkie sfery egzystencjalne w źródle są tylko sztucznie wyznaczonymi i opisanymi miejscami egzystencji, które definiowane są głównie przez zdolność percepcji i poziom świadomości tego, kto je opisuje. Przykładowo tak zwany świat materialny i jego charakterystyka są rezultatem ograniczeń ludzkiej percepcji zmysłowej, tym, co ludzkie ciało może dostrzec i wykryć swoimi biologicznymi zmysłami. Ale jeśli człowiek nie może czegoś zobaczyć lub wykryć przy pomocy tych zmysłów, to nie oznacza to, że tego nie ma. Rodzaj bytów astralnych, które najbardziej nas tu interesują, to te, które mogą nam przeszkadzać, a nawet wpływać na nasze życie. Pierwszym rodzajem istot astralnych, które mają na nas wpływ, są po prostu pasożyty, proste, niewidzialne zwierzęta, które przyczepiają się do pola energetycznego danego człowieka, kiedy ich częstotliwości są zgodne lub gdy człowiek jest kompatybilny z nimi pod względem wibracji.
Ta kompatybilność wibracyjna jest spowodowana przede wszystkim ciągłym przebywaniem w niskich emocjach i utrzymywaniem destrukcyjnych wzorców myślowych. W większości przypadków stworzeń tych można się łatwo pozbyć, używając metod, które za chwilę opiszę. To nie są wszystkie istniejące metody ich usuwania, ale są to te, które uznałam za łatwe do wykonania i całkiem skuteczne. Stworzenia te nie lubią na przykład wibracji o wysokich częstotliwościach, takich jak dźwięki binauralne czterysta trzydzieści dwa, siedemset czterdzieści jeden, pięćset dwadzieścia osiem herców i tak dalej. Również muzyka klasyczna i medytacyjna, a także ta zwiększająca koncentrację, w tym między innymi dźwięki natury i śpiewy, przeszkadza tym bytom, sprawiając, że odchodzą przynajmniej na tak długo, jak długo gra muzyka. Ale człowiek może trzymać je na dystans, używając wyraźnej intencji i samokontroli i utrzymując swoją częstotliwość na wysokim poziomie. Kolejną metodą jest oczyszczanie swojego otoczenia, miejsc, w których zwykle się przebywa, za pomocą ziół takich jak szałwia lub używając olejków eterycznych. Innym sposobem na pozbycie się ich jest umieszczenie wokół domu, a także noszenie kryształów ametystu, takich jak fioletowe, białe, różowe i zielone kryształy kwarcu dymnego, lapis lazuli, tygrysiego oka, obsydianu i czarnego turmalinu, który jest bardzo potężny. Warto umieścić je w każdym z czterech rogów domu lub miejsca, w którym mieszkasz, w sypialni lub w innym miejscu, w którym chcesz utrzymać wysokie wibracje. Noszenie ich jako naszyjników, kolczyków lub pierścionków lub po prostu noszenie jednego lub więcej z nich w kieszeni pomoże Ci utrzymać wysokie wibracje przez cały dzień i pomoże zapobiec przyczepianiu się niechcianej energii i stworzeń do Twojego pola energetycznego. Kryształy jako takie i to, jak ich używać, będą szczegółowym tematem przyszłego filmu. Innym dobrym sposobem na pozbycie się pasożytów astralnych jest woda, prysznic, kąpiel w wannie lub pływanie w basenie, a jeszcze lepiej w czystej rzece, stawie lub morzu.
Stanie pod wodospadem lub nawet w jego pobliżu, a także wszelkie inne tego warianty pomogą Ci oczyścić się z wszelkich bytów, które mogły się do Ciebie przyczepić. Płynąca woda w swobodnym i naturalnym stanie niezwykle silnie podnosi częstotliwość i wibrację, co jest jednym z powodów, dla których tak dobrze się czujesz po wzięciu prysznica. Kolejnym sposobem ich usunięcia jest wykorzystanie wiatru. Te istoty i stworzenia są półcielesne, co znaczy, że mają masę i są fizyczne, mimo że zwykle nie możemy ich ani zobaczyć, ani poczuć. Oznacza to, że coś, co przepływa z siłą wokół naszych ciał oraz przez nasze pole energetyczne i aurę, jak woda lub wiatr, może dosłownie oderwać te stworzenia od ciebie. Przebywanie na plaży w wietrzny dzień jest wspaniałym sposobem na oczyszczenie swojego pola energetycznego, podobnie jak wiatr w górach i gdziekolwiek w naturze. Wiatr ogólnie jest bardzo dobrym środkiem oczyszczającym, a jedyny problem z nim polega na tym, że w dużych miastach lub miasteczkach niesie on ze sobą zanieczyszczenia, takie jak kurz pełen niezdrowych rzeczy i zanieczyszczenia gazowe. Innym, wysoce zalecanym sposobem oczyszczania się wiatrem jest bieganie lub jazda na rowerze, a jednym z najlepszych sposobów na szybkie i skuteczne oczyszczenie się wiatrem jest jazda na motocyklu. Motocykle są dość znane ze swoich właściwości terapeutycznych. Powszechnie mówi się nawet, że nigdy nie zobaczysz motocykla zaparkowanego przed gabinetem psychologa, a to przynajmniej częściowo może wynikać z faktu, że stworzenia i byty przyczepione do aury mają trudności z utrzymaniem się na motocykliście, gdy porusza się on z dużą prędkością. Jeśli odbywasz przyjemną przejażdżkę po wiejskiej drodze jadąc na rowerze, motocyklu lub w kabriolecie ze zdjętym dachem, oczyszczanie powietrzem i wiatrem przyniesie bardzo dobry rezultat. Jedynym problemem związanym z samochodem typu kabriolet jest tu to, że przednia szyba uniemożliwia ruch powietrza wokół kierowcy z wystarczającą siłą. Jednak najlepszym sposobem na pozbycie się astralnych podczepów jest rutynowe i odpowiednie medytowanie. Posiadanie dobrej kontroli nad swoim umysłem, emocjami i myślami uniemożliwia istotom astralnym pasożytowanie na tobie, ponieważ masz kontrolę nad swoją częstotliwością i wibracjami. Istoty astralne są stworzeniami fizycznymi, choć trudno je wykryć lub zobaczyć. Jednak nie jest to niemożliwe i wielu wrażliwych ludzi to potrafi.
Te pasożytnicze stworzenia wywodzą się z wzorców myślowych i zależą od istot, które mają wyraźne i silne połączenie ze źródłem, potrzebne do zamanifestowania ich i utrzymania przy życiu. Możemy postrzegać je jako rzeczy lub stworzenia, które są w procesie manifestowania się w świecie materialnym. Kiedy są w pełni uformowane, możemy je zrozumieć lub zobaczyć jako kompletne egregory z ciałem i masą. Jak wyjaśniałam w moich poprzednich filmach, istoty niższego astralu są manifestacjami w formie egregorów nieświadomości zbiorowej oraz osobistej nieświadomości każdej jednostki. Większość ludzi ma tendencję do myślenia, że byty, potwory, a nawet demony są stworzeniami zewnętrznymi w stosunku do nich, które pasożytują na ludziach będących jedynie zwykłymi ofiarami. Tak jednak nie jest. Większość istot i stworzeń astralnych istnieje ze swoich własnych powodów i własnej dynamiki energii, ale te, które nas tutaj interesują i które mają tendencję do przyczepiania się do ludzi i powodowania wielu problemów w tym procesie, to egregory lub nieświadome manifestacje samych ludzi, którzy cierpią na skutek ich obecności. Myśli i słowa mają wielką moc i to one są tym, co manifestuje wszystko, co istnieje. Kreują świat, w którym żyjemy, a wyobraźnia jest pierwszą i najważniejszą częścią każdej kreacji. Zostało to szczegółowo wyjaśnione przez moich poprzedników w teorii manifestacji, którą wiem, że wielu z Was już zna. Być może powinnam zrobić film tylko na ten temat, chociaż jest on już powszechnie znany, ale po to, żeby mieć go tutaj pod ręką i pod tym tytułem łatwo dostępny, tak jak zrobiłam to z pierwszą dyrektywą. Chodzi o to, że myśli stają się rzeczywistością, zarówno pod postacią sytuacji, jak i rzeczy materialnych oraz obiektów. I chociaż istoty niższego astralu są fizyczne i mają masę, to z naszego punktu widzenia są one przede wszystkim wzorcami myślowymi, jednak nie da się tu oddzielić jednego od drugiego. Pasożyty astralne są wzorcami myślowymi i fizycznie manifestują się w świecie materialnym dzięki powtarzalności naszych myśli i w zależności od dawanej im energii, a także za sprawą intencji osoby lub osób, które je manifestują.
Tak więc stworzenia astralne powinny być postrzegane i traktowane zarówno jako fizyczne zwierzęta lub istoty, jak i jako wzorzec myślowy, który jest stale obecny u każdego, kto jest pod wpływem takiej istoty lub istot. W ten sposób można też wykryć ich obecność, ponieważ za każdym razem, kiedy mamy wyraźnie destrukcyjny, powtarzalny i sprzeczny z naszymi interesami wzorzec myślowy, a nawet bardziej sprzeczny z naszą wolą, będzie to wyraźny znak obecności podłączonej istoty. Jak powiedziałam w innym filmie, nie jesteś swoimi myślami, jesteś wieczną i potężną istotą, która obserwuje te myśli od tyłu. Jeśli myślisz werbalnie, to nie jesteś to ty. Myślenie werbalne może w większości być rezultatem twojej wyższej obecności, ale myśli te mogą zostać łatwo przejęte lub wykorzystane przez istoty niższego astralu i lub przez jakiekolwiek dominujące wzorce myślowe, które są przekazywane przez telepatyczną sieć zbiorowej nieświadomości, w której jesteś zanurzony, jak szczegółowo opisałam to w jednym z moich filmów. Dla celów opisowych mogę powiedzieć, że prawdziwy ty, ten, którym naprawdę jesteś, będziesz myślał koncepcjami. Koncepcjami, które później przekładane są na słowa, których używasz, gdy myślisz słowami i które później stają się słowami mówionymi, służącymi do komunikacji. Najczęściej jest to proces myślowy obejmujący słowa, które zostają przejęte przez byty astralne, wykorzystujące twoje własne myśli, aby cię zmanipulować do robienia tego, co jest wygodne dla nich oraz dla ich pragnień i potrzeb. Stworzenia te mają niewielkie lub żadne połączenie ze źródłem i ich jedynym sposobem na utrzymanie swojego istnienia jest udział kogoś, kto ma silne połączenie ze źródłem. I to jest to, czego te stworzenia naprawdę chcą od ludzi, ich twórczej uwagi, która utrzymuje ich manifestację, a tym samym istnienie. To myśli ludzi z silnym połączeniem ze źródłem tworzą je i podtrzymują ich istnienie, a więc przerwanie i zatrzymanie powtarzającego się procesu myślowego, który je stwarza i karmi, zniszczy je i usunie z rzeczywistości danego człowieka. To właśnie dlatego medytacja i nauczenie się samokontrolowania swoich myśli jest tak ważne, ponieważ jest tym, co usuwa te byty z życia zainfekowanej nimi osoby i zapobiega ich powrotowi.
Duchowe przebudzenie jest jednym z najpotężniejszych i najbardziej użytecznych sposobów zapobiegania podłączaniu się tych istot, ale jest to zależne od każdej osoby i jej osobistej ścieżki duchowej. Ludzie na Ziemi, zwłaszcza w świecie zachodnim, zostali uwarunkowani, aby odrzucać wszystko, co ma związek z astralem i traktować to jako fikcję i coś nierzeczywistego. Postrzegam to jako strategię pochodzącą od tych samych istot w niższym astralu, które manipulują ludźmi tak, aby ci myśleli, że tych istot tam nie ma, że one nie istnieją, aby mogły one nadal kontynuować manipulowanie ludzkością bez jej ingerencji i sprzeciwu. Jak wspomniałam wcześniej, istnieje wiele rodzajów astralnych bytów, zwierząt i pasożytów. W tym filmie omówiłam te lżejsze i mniej problematyczne rodzaje, a w kolejnych częściach tej serii przejdę do najbrzydszych i najbardziej problematycznych typów, takich jak archonci i demony. Na razie to wszystko, ale będę kontynuowała w części trzeciej. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, za polubienia i subskrybowanie. Bardzo to doceniam i mam nadzieję, że spotkamy się tu następnym razem. Z wielką miłością, wasza przyjaciółka Mari Swaruu. Tłumaczyła Agnieszka. Czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.